Witam was bardzo serdecznie, jestem Zizu na Płotce, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina trzy Dziki Gon, gdzie będziemy robić kolejne zadania poboczne. Wiem, że na pewno was już to męczy, że ciągle robię zadania poboczne, ale niestety trzeba je zrobić, jeżeli chcemy przejść na sto procent giereczkę. Teraz tutaj wejdziemy w wyścigi śmiałków, więc życzcie mi powodzenia i taki szybki będzie, albo nie wiem jak to zrobię. W sumie zobaczycie sami jak to zmontuję.
Rumu łyknij, od razu rumieńcy.
Słyszałem, że Swana dopuściła cię do gonitwy, ale czy starczy ci odwagi, żeby wziąć w niej udział?
No dawaj, byku, wyścig.
Mhm, możemy zaczynać.
Słuchajcie, ludzie! Ku chwale Modron Frei pojadą Geralt z Rivii, Arwe Wioślarz, Czerwona Rika.
Au! Au!
Niech bo... Wygrał Geralt z Rivii, Wiedźmin!
A dobra, to jest taki szybki wyścig.
Za taki wyczyn należy się nagroda.
Aha!
Masz, niech ci przypomina o twojej chwale.
Dobra, dzięki, byku. Myślałem, że to będzie coś dłuższego. A to taki krótki wyścig. Dziwne. Dobra, nie wiem co tu się wydarzyło, ale widzieliście mały tutaj... <laughs> Co tu się odpieprzyło, nic nie mówiłem, bo się skupiłem, bo nagle stwierdziłem, że kurde, brak komentarza? Wiem, że to dziwne, youtuber nie komentuje gry. Ale ogólnie leciałem do lokacji kolejnego wyścigu i takie coś napotkałem nagle wielu ziomeczków, więc zebrałem tu wszystko. Czemu nie? I tu jest coś...
Niech ci bogowie błogosławią, Wiedźminie, a ode mnie dostaniesz skromny podarek.
Coś tu jest do ogarnięcia.
Niech ci bogowie...
Czyli co dostaniemy od niego? Skromny podarek, chodźmy. Za tym ziomeczkiem. O, możemy pogadać.
Dziękuję za ratunek. Dzięki tobie mogłem wrócić do mojej rodziny.
No i petarda. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Zobaczmy, czy on ma coś ciekawego. Dobra, ja tu sobie po alchemię ogarnę, a za wami się widzę zaraz. Dobra, mamy tutaj kolejny wyścig.
Dobrze, że jesteś.
Lecimy z koziem.
Brakuje nam jeszcze tylko jednego jeźdźca, żeby zacząć wyścig. Piszesz się?
Dawaj, byku.
Pewnie, że się pisze.
Ciekawe, czy to będą takie krótkie wyścigi.
To dosiadaj konia. Ludzie, mamy trzeciego! Obok łysego Zigę i Egira Rybaka pojedzie Geralt z Rivii.
Au!
Konie już drobią.
Zwykły cham.
Na tyle
Dobra, udało się na jednym wytrzymałości konia przejechać. Pogu, kolejna wygrana.
Słuchajcie ludzie, wygrał Geralt z Rivii!
Dzięki, byku.
Okryłeś się honorem, Wiedźminie, i zdobyłeś piękną nagrodę.
Dzięki. To już trzeci wyścig, nie wiem, czy to nie jest ostatni, żeby ogarnąć.
Pierwszy obcy, który chce się ścigać w wyścigach śmiałków. Tu też pojedziesz? Bo miejsce się znajdzie.
No dawaj, byku.
Pojadę, pojadę, może nawet wygram.
Jeśli nie tylko w gębie jesteś mocny, ale i w siodle, kto wie. Ludzie, nadstawcie ucha! Wyścig zaraz się zacznie! Ku chwale Wielkiej Matki pojadą Szybki Oswald, Swan Samotnik i Geralt z Rivii.
Au. Dobra, jak robię au, to wygrywam. Mogę na mapę sprawdzić, jaki jest trasa wyścigu? Kurde, nie ma. Najgorsze. Dobra, start miałem kijowy. Ale dobra, łatwiutko ich przegoniłem.
Wiedźmin.
Chyba wygrana. Tak mi się wydaje.
Stało się jak mówiłeś. Wygrałeś. Twoja jest sława i nagroda.
Dawaj, byku.
A jeśli po trzech gonitwach jeszcze ci mało zwycięstw, zostaje wielki bieg na Hindarsfjall.
Dawaj hajs Wiedźminowi.
Ale tam wygrać będzie ciężko.
Dobra, byku, każdy mi tak mówi, że będzie ciężko, a łatwiutko ugrane. S?
A nie wiem.
Dobra, byczki, bo tu jest ostatni wyścig. Tylko gdzie jest ten gościu, u którego możemy się zgłosić?
Donarowi
Myślisz, że woła...
Szczerze mówiąc, nie myślałem, że wygrasz choć w jednym wyścigu, a tymczasem zwyciężyłeś we trzech i zdobyłeś prawo do udziału w wielkim biegu.
U niej? A, dobra. A no tak, my z nią gadaliśmy.
Ale czy jesteś na to gotowy?
Dobra, dawaj.
Jestem. Możemy zaczynać.
Uważaj, to wielki honor, ale i niebezpieczeństwo. Pora zacząć wielki bieg, w którym ku chwale Frei zmierzą się Geralt z Rivii i zwycięzca z zeszłego roku, Astrid zwana Żmiją.
Ta laska pewnie. Mmm, mówiłem, że ta samica będzie.
Donarowi się spać.
Dobra, trzy, dwa, jeden, jedziemy. Uuu!
Jesteś wiedźminem, prawda?
Łatwiutko. Ja myślę, że te wyścigi będą chociaż trochę trudniejsze.
To koniec wyścigów śmiałków.
Może ja po prostu dobrze się ścigam na koniu.
Geralt z Rivii wyprzedził Astrid Żmiję. Biały wilk okazał się czarnym koniem. Piękny wyścig. Bogini musi być zadowolona, a i ty powinieneś się ucieszyć z nagrody.
Dzięki.
Nie brzydka, muszę powiedzieć. Nie wiem, co się będzie działo za rok, ale spróbuję przyjechać.
Dostaliśmy lepsze siodło. Zerikańskie. Zobaczmy, czy to jest lepsze. osiemdziesiąt wytrzymałości. O dziesięć więcej wytrzymałości dla konia. Pogu. No takie siodło to ja mogę mieć.
Mam kilka strasznie cięte. Na ciebie i czarodzieja.
Łatwiutko, łatwiutko.
To ja, Miłka!
Ty, Miłka, pamiętacie Miłkę?
Pamiętasz mnie?
Pewnie, że tak.
Ja chciałam ci coś dać, bo mama zawsze mówiła, że jak ktoś zrobi coś miłego, to potem trzeba podziękować.
Ej, pamiętacie Miłkę? Pokczam. To ją uratowaliśmy i zabiliśmy tego Wiedźmina.
Żeby tak więcej ludzi przyswoiło tę naukę.
Laurkę dostaliśmy.
To ja wracam, bo ciocia mówi, że lepiej, żebym nie odchodziła daleko od domu.
Mądre słowa. Uważaj na siebie. I dziękuję za prezent.
Miłka pokczamp. A to było miłe.
Ja się... O!
Dokąd się wybierasz, bratku?
Co tu się dzieje?
A co cię to obchodzi?
Jesteś w strefie działań zbrojnych, a naszym zadaniem jest ściąganie podatku wojennego.
A mi się zdaje, że zbieracie na wódkę.
No i po co to?
Ciekawe, czy będziesz taki pyskaty, jak oskarżymy cię o szpiegostwo. Płać i nie gadaj!
No,
Nie dam wam złamanego grosza.
no nie zapłacę.
Mówiłem, że szpieg. Aresztujemy cię w imieniu dobrego króla Radowida.
Próbować zawsze możecie.
Co tu się dzieje?
No nie, no oni do mnie.
Melduję, że zatrzymaliśmy podejrzanego osobnika, szpiega.
Z Wiedźmina byłby taki szpieg jak z ciebie przyzwoitka.
Jeżeli jeszcze raz przyłapię was na wyciąganiu pieniędzy, to traficie na front. I to na wschodni.
Dobrze.
A ty, Wiedźminie, masz mi się tutaj nie kręcić. Zrozumiano?
Dzięki, bywaj.
Zluzuj bokserki. <laughs> Gość od razu, że...
Kurwa.
To za człeki, nie? Ciągałem kasę taką.
Rum i rum.
Mamy tutaj jakieś zadanie poboczne.
Mieczami?
Porozmawiaj z opiekunem ścieżki. Więc chętnie pójdziemy zobaczyć, o co chodzi z tą ścieżką i na czym to polega. W sensie jakieś zadanko takie, szlak bohaterów.
Ja cię nie znam, ty mnie nie znasz. O co ci chodzi, człowieku?
Kiedyś te wyspy były tylko dla nas. Żaden obcy nie śmiał się tu zapuścić. A jak się odważył, to już stąd nie wracał. To były dobre czasy.
Ojeju, ale przeszkadza.
Na pewno nie dla tych, którzy tu trafili. Ty jesteś Gunnar?
Kto pyta i dlaczego?
Chciałbym przejść szlak wojowników.
Dotąd nikt spoza Skellige się nie odważył. Ale jak ci życie niemiłe, próbuj.
Dzięki.
Co mam zrobić?
Szlak ma dwie odnogi. Jedna prowadzi na górskie szczyty, druga do trzewi ziemi. Przejdź obiema ścieżkami, a dowiedziesz swego męstwa.
Dobra. Niech nas zaskoczy ta ścieżka.
Może kiedyś przejdę ten wasz szlak, ale jeszcze nie teraz.
Aha, czy on musi nam opowiedzieć. Dobra, cicho.
Myliłeś się.
No, powiedz mi.
Opowiedz o tej górskiej ścieżce.
Poprowadzi cię wzdłuż grani góry Artvark. Na szczycie znajdziesz szkarłatny szal. Przynieś go na dowód, żeś dotarł do końca szlaku.
Dobra.
To nie brzmi na wielkie wyzwanie.
Widać, słabo jeszcze znasz nasze góry.
A drugi?
Powiedz coś więcej o tym szlaku do podziemi. To jakaś jaskinia?
Tak, ale korytarze, które do niej prowadzą, są zalane wodą. Żaden człowiek z kontynentu nie zdoła przez nie przepłynąć. Do tego trzeba trenować płuca od małego przy poławianiu pereł.
Zobaczymy. Co dalej?
No.
Na końcu groty czeka niespodzianka. Zabierz tę rzecz i wróć do mnie.
Co za niespodzianka.
Zobaczysz. O ile dopłyniesz do końca. O ile nie rozszarpią cię harpie.
Dobra, jednak te próby są dziwne. Dobra, chcę spróbować.
Powiedzmy, że się nie przestraszyłem.
Nie dość, że obcy, to jeszcze głupi. Cóż, na to nie ma lekarstwa. Ruszaj na szczyt góry Artvark i przynieś purpurowy szal. Potem musisz dotrzeć do jaskini. Tam znajdziesz kolejną rzecz, o której ci nie powiem. Idź, pokaż, ile jesteś wart.
Dzięki. Dobra, to co? Queen na dzień dobry. Lecimy szlakiem. No.
Zdychaj!
Już? Dobra, teraz mogę wskoczyć? Dzięki bardzo, kurde. Czekajcie, ale ja mam tam rzeczy. O! Widzieliście to latanie na... Szlak. No jak ja mam te... Dobra. Miałem się pytać, jak ja mam tam do góry dojść. Już się bałem, że się nie da. No nie! Zepsułem grę, widzowie. Ej, tutaj jest bardzo mało miejsca. Nie, nie mam jak, kurde, stąd wyjść, wiecie? Tu jest bardzo mało miejsca, ja już tutaj latam, bo tu cały czas spadaję, musiałem zaczynać od nowa. Ten quest jest porąbany, bo... Movement jednak Geralda nie jest za dobry. O, dojechałem tam harpie. I movement z mieczem, właśnie, widzicie. No wskocz tam i się złap tego. Dobra, udało się. No i tutaj zaraz spadnę do wody i będę musiał naokoło płynąć. Rozumiecie, o co mi chodzi? Dobrze, powoli. Dobrze.
Miejsce mocy.
Jestem.
Mogę z niego zaczerpnąć.
Mamy miejsce mocy. PogChamp. Taka miejscówka to jest git. Zaczerpnijmy. Punkt umiejętności oczywiście wrócił. Tu jest skrzynka. Wronie oko wezmę. Skrzynka z mieczykiem, żeby jakiś był ten. I szybka podróż. Do tego możemy wziąć dowód i mieczyk. Zobaczmy, jakie tu mieczyki. Mieczyk dostałem lepszy, słabszy. Okej.
Szlaku wojowników.
Porywa się na szlak, a nawet nie pamięta, co ma zrobić.
Dobra, byku, przypomnij mi.
Ruszaj na szczyt góry Artvark i przynieś purpurowy szal. Potem musisz dotrzeć do jaskini. Tam znajdziesz kolejną rzecz, o której ci nie powiem. Przyniesiesz mi ją razem z szalem.
Aha, ci mam dwie rzeczy naraz przynieść, okej.
Iście niedźwiedzią przysługę zrobiła swemu synowi Lady Brand.
Dobra, bo tutaj szlak się odbija w tą stronę. Aha, rozumiem, że ja mam tu iść. Dobra, czaję. No to chodźmy. Mamy wejście do jaskini.
Coś się obawiam, że tu może być nieciekawe rzeczy. No dobra. Płyńmy. Nie wiem, czy ja coś źle zrobiłem. Kurde, nie cierpię jaskiń w Wiedźminie, bo zawsze się w nich gubię. Czekajcie, dla dobra ogółu wypiję odpowiedni eliksir. Dobra, teraz mniej więcej widzę chociaż co tu się dzieje. Że mamy wskoczyć tu do góry. To jest plus. Nie! No debil, kurde. No, że bandyta... Nara. No i co ja mam zrobić? Jak ja nie znalazłem tego. Dobra, wracamy tam chyba, nie? Kurde, widocznie poszedłem w złym kierunku. No nie, wskocz! Szczerze, przeszedłem, nic tam konkretnego nie znalazłem, więc zapytajmy się gościa, co się tam stało.
Jakie wieści przynosisz?
Nie udało mi się przejść prób.
Tak jak myślałem, kto nie urodził się na wyspach, ten nie sprosta naszym wyzwaniom. Ale próbowałeś i chwała ci za to.
Co? Ja się poddałem? Szlag, ja myślałem, że on mi poda podpowiedź, gdzie jest tamto wejście, ale dupa. Ogólnie jestem zły na siebie, bo jesteśmy w Kaer Morhen i musimy zrobić questika, który jest gdzieś tam, a ja łódkę gdzieś zostawiłem, nie pamiętam gdzie i nie ma tej łódki tutaj z powrotem. I to mnie boli. Ale mamy tutaj dwa questyki w Kaer Morhen do ogarnięcia. Jestem mega jeszcze dodatkowo zły na siebie, ze względu na to, że mm, próbowałem Gwinta ogarnąć. W sensie te questy związane z Gwintem i kurde, nic mi się nie udało. Muszę znaleźć jakieś kurde ślady. Ale to chyba będzie ciężko.
Dobra, tutaj coś czerwonego widzę.
Troll. Dawno nie widziałem takiego wielkiego okazu. Musi być bardzo stary. Chyba trochę się zdenerwował.
O, dobra. Siema, trollu. Chyba on utopcę zabił, nie? Trzeba pamiętać, żeby trolla od frontu bić.
Jak już trafiłem do przytulnego mieszkanka trolla, to warto się tu rozejrzeć.
Łatwo.
Nasz poczciwy troll wyraźnie nie lubi utopców.
No szkoda, w sumie jak poczciwy troll łapał utopcę, to chyba był gitem, nie? Jednego Orena. Tutaj było, co tu jest?
List?
Stary list.
Mój troll całkiem sprawnie posługiwał się rękami, ale nie posądzałbym go o umiejętność plana ataku na twierdzę.
Dobra, wszystkie wyznaczenia. Aha, dobra.
Niewykorzystane. Troll zajął się właścicielem dokumentów, zanim ten dotarł do zamku. Zdaje się, że sporo zawdzięczamy temu trollowi.
Aha, czyli koniec. Dobra, rozumiem, bo ja się zastanawiam, o co chodzi z trollem. O, levelek dostaliśmy, dwudziesty siódmy. To ten troll, wtedy jak napad był na Kaer Morhen, ten troll dołapał ziomeczka z pierwszej części, nie? Tutaj dodamy sobie jeszcze punkcik. Niech ma. Dobra, tutaj pokazuje nam, żeby użyć magicznego kaganka i ogarnąć bastion stary. Więc musimy przeszukać, co tu się wydarzyło.
Wiedźmin walczy zwykle mieczem srebrnym albo stalowym, ale musi umieć użyć każdej broni. Berdysza, nadziaka, procy.
Aha, uczą go.
Dziś będziecie ćwiczyć strzelanie z łuku. Kto chybi do tarczy, robi pięćdziesiąt pompek. Kto trafi, tylko dwadzieścia. Ruchy.
No i co? Aha, ci tu pokazują, jakie są duchy. Nie wiem, jak to nazwać. W sensie wiedźmińskie historie, tak? To fajna będzie historia wiedźmińska. PogChamp. Ale co tu dalej jest? Szury.
Kolebiesz się na boki jak trzcina na wietrze. Co to ma być? Głowa równo. Trzymaj gardę. Szybciej, szybciej!
O, tutaj chodzi dzieciak po murze. Dobra. Czyli idziemy w dobrą stronę, nie?
Przerwałeś trening bez pozwolenia. Wiesz, że... Nie przerywaj. To, że krwawiłeś, to żadna wymówka. Zdejmij opatrunek i wracaj do ćwiczeń. Zajmiesz się raną, jak pozwolę odłożyć miecze.
No nieźle. Tu coś jest jeszcze? Czy tylko poznamy historię tego bastionu? Gdzie szkolili wiedźminów? Trzeba każdy zaułek zobaczyć. Wszędzie może być jakaś historia. Chociaż teoretycznie tu powinno być... O, tu jest miejscówka.
Mieczem walczysz czy cepem? Cięcie wyprowadza się z nadgarstka, nie z łokcia.
O, tu jest gościu, dobra.
Jeszcze raz.
Ja ustawiam tego kaganka...
Po bastionie krąży duch chłopca, który tu trenował i który tu zginął.
O. O, skrzynka.
Muszę pochować jego szczątki. Może wtedy odejdzie.
Dobra, czyli duch chłopca lata. Łatwo, dobra. Czemu nie mogę Queena użyć? Dobra, już mogę. Czy muszę znaleźć yy, duch, szczątki chłopca, tak? Łatwo. Pewnie nie.
To pewnie jego duch krąży po bastionie.
Mam coś.
Może odejdzie, jeśli pogrzebie kości.
Dobra, mamy szczątki. A, mogę kaganka tu użyć, patrzcie.
Róg, coś się dzieje, coś złego. Macie się schować i czekać, aż wrócę. Tak, wiem, że trenowaliście walkę mieczem. Tyle, że wciąż gówno umiecie. Włazić między skały i mordy w kubeł.
A tu gdzie?
Widły. Żaden pogrom się bez nich nie obejdzie.
No, czyli to jakieś wieśniaki. O, ducha widzę, dobra. Kurde, jak teraz zejść, żeby nie zginąć? Najgorzej. Ha! Sprytny Zizu! Dobra, lecimy na te zmory.
Piory. Będą próbowały mnie powstrzymać.
Dobra, łatwiutkie one są. Gdzie jest ten drugi upiór?
Dobra, ja sobie pozbieram, jak, jak kolega nie podchodzi.
Ale jesteś paskudny.
Haha! O kurde, trafi mnie. Dobra, taki upiór, nie wiem czemu ten questik jest taki łatwy. W sensie ja już mam dobre E Q, ale no nie przesadzajmy. To jest trochę... Trochę dziwne. Ale mamy tam gdzieś pochować tego ziomeczka. Co dostał widło. Wiedźmiński gościek. O, tu jest. Spalmy to ciało, zobaczmy co się stanie.
Trzymaj się, mały.
Dwa miecze tu wrzucił, srebrny i zwykły. Jak nakazuje wiedźmińska tradycja. Dobra, takie dwa małe quesciki w Kaer Morhen ogarnięte. Coś ja tu mam jeszcze?